Często twórcy czy artyści stają przed zadaniem podpisania umowy, a w tej umowie znajdują postanowienia o udzieleniu licencji albo o przeniesieniu praw. No i dobrze wiedzieć, co oznaczają dane czynności. Zapraszam na pierwszy odcinek z drugiej serii Save the Music z prawem. Licencja znacznie różni się od przeniesienia praw. Najprościej to wytłumaczyć w ten sposób. Licencja oznacza tylko i wyłącznie pozwolenie na korzystanie z utworu, artystycznego wykonania albo fonogramu. Natomiast przeniesienie praw oznacza, że to druga osoba staje się osobą uprawnioną do tych praw. Można to porównać, chociaż nie jest to doskonałe porównanie, do najmu mieszkania i do sprzedaży mieszkania. Najpierw jak, e, tak jak licencja, jeżeli wynajmujemy mieszkanie, to ono cały czas jest nasze, tylko pozwalamy innej osobie w nim mieszkać. I tak samo udzielając licencji, utwór jest cały czas nasz, natomiast pozwalamy innej osobie z niego korzystać. Natomiast w przypadku przeniesienia praw, to tak jakbyśmy sprzedawali nasze, nasze mieszkanie, czyli kto inny będzie już właścicielem, a my tracimy je z naszego majątku. I tak samo jest z umową przeniesienia praw. To nabywca praw staje się podmiotem uprawnionym i on przejmuje wszelkie prawa i obowiązki no, w zakresie przeniesienia praw, które przysługują do utworu. Przejdźmy do szczegółów. Tak jak mówiłam, umowa licencyjna polega na tym, że pozwalamy drugiej osobie korzystać z utworu. Natomiast licencja może mieć charakter wyłączny albo niewyłączny. Taka ogólna, domyślna licencja ma charakter niewyłączny, to znaczy, że autor może jej udzielić ilu osobom chce yy, i w jakimkolwiek zakresie. Jakby te licencje są niezależne i one na siebie jakby nie wpływają. Natomiast jeżeli autor albo artysta chce udzielić licencji tylko określonemu podmiotowi, na przykład chce, żeby tylko jedna osoba korzystała z utworu, ale nie chce przenosić praw na tą osobę, to wtedy może udzielić takiej osobie licencji wyłącznej. Tylko że to musi wprost wynikać z umowy i co więcej, ta umowa musi być zawarta w formie pisemnej, czyli musi być nie na zasadzie tylko wysłana mailem albo wydrukowana, tylko muszą się na niej znaleźć podpisy obu stron. I dopiero wtedy takie zawarcie umowy licencji wyłącznej jest skuteczne.
Ważne jest również to, że licencja, czy to licencja wyłączna, czy niewyłączna, obejmuje tylko pole eksploatacji wyraźnie w niej wymienione. Więc to jest bardzo ważna rzecz, na którą trzeba zwrócić uwagę. Jeżeli twórca analizuje umowę, to musi się zastanowić, czy ten katalog pól eksploatacji nie jest na przykład za szeroki. Natomiast jeżeli nabywca analizuje umowę, to musi sprawdzić, czy nabędzie tą licencję na wszystkich polach, które są mu potrzebne do eksploatacji utworu. Co więcej, jeżeli jakieś pole eksploatacji nie jest wymienione w umowie, to umowa go po prostu nie obejmuje. Więc nie można w umowie licencyjnej napisać na przykład, że licencja jest udzielona na wszystkich polach eksploatacji, albo licencja jest udzielona na polach eksploatacji wskazanych w ustawie o prawie autorskim. To nie będzie prawidłowe. Trzeba wymienić wszystkie pola eksploatacji, które chcemy określić w umowie i to jest bardzo ważne. Jeżeli jest taka sytuacja, że nasz licencjobiorca, nasz kontrahent będzie dalej udzielał licencji, czyli będzie chciał udzielić sublicencji, to też my musimy w umowie udzielić takiego prawa, czyli nie można udzielać dalszej licencji bez zgody licencjodawcy. No i znowu wrócę tutaj z tym porównaniem do mieszkania, czyli jak wynajmuję komuś mieszkanie, to ta osoba, nie wiem, na przykład jak wyjedzie na jakieś stypendium na trzy miesiące, może chciałaby podnająć to mieszkanie komuś innemu, żeby nie, nie był, żeby wrócić do niego, a jednocześnie nie być obciążonym kosztami. Nie może tego zrobić bez zgody właściciela mieszkania. I tak samo jest tutaj. Jeżeli licencjobiorca chce udzielić dalszej licencji, tak zwanej sublicencji, musi uzyskać zgodę licencjodawcy, czyli uprawnionego z tytułu praw do utworu albo artystycznego wykonania. Warto mieć taką checklistę, co powinno się znaleźć w każdej umowie licencyjnej. Więc musimy sprawdzić, czy no, po pierwsze wiemy, kto jest stroną umowy, czyli kto jest licencjodawcą, czyli kto udziela licencji i kto jest licencjobiorcą, czyli kto będzie miał prawo do korzystania z utworu. Potem trzeba określić, co jest przedmiotem licencji, czyli czego licencja dotyczy. I proszę mi wierzyć, z mojego doświadczenia wynika, że nie zawsze to jest takie proste, bo w umowach czasem yy, przedmiot licencji jest nazwany dziełem albo yy, ma jakąś inną nazwę, a tak naprawdę nie jest zdefiniowane, co tym dziełem jest. Tak? Więc jakby warto, żeby jednak yy, przypilnować, żeby w umowie było dobrze określone, co jest przedmiotem licencji, czyli jaki utwór, jakie artystyczne wykonanie, który fonogram, czyli konkretne dobro chronione, które jest przedmiotem licencji.
Dalej trzeba wymienić pola eksploatacji, to o czym mówiłam przed chwilą, i określić, czy licencja ma charakter wyłączny, czy ma charakter niewyłączny. Jeżeli w, w umowie nie napiszemy, czy licencja jest wyłączna, czy niewyłączna, no to zakładamy, że jest to licencja niewyłączna. Potem określamy zasięg terytorialny licencji, czyli no, na jakim terytorium licencja obowiązuje, czyli w jakich krajach, czy na jakich terytoriach licencjobiorca ma prawo korzystać z utworu. I tutaj zazwyczaj w umowach pisze się, że licencja jest udzielona bez ograniczeń terytorialnych, ale jeżeli w umowie zabraknie takiego postanowienia, to z pomocą przychodzi nam ustawa o prawie autorskim, która mówi, że jeżeli strony nie postanowiły inaczej, licencja jest udzielona na terytorium, w którym siedzibę ma licencjobiorca. Czyli jeżeli udzielimy licencji komuś, kto ma siedzibę w Polsce, czy miejsce zamieszkania w Polsce i nie określimy zasięgu terytorialnego licencji, to licencja będzie obowiązywała tylko w Polsce, czyli jakby ta osoba nie będzie miała prawa do korzystania z niej w innych krajach. No to ma duże znaczenie na przykład w branży wydawniczej, gdzie mamy prawa wydawcy na, na przykład na druk książki na terytorium danego kraju. Więc to jest bardzo ważna sprawa. Następnym elementem licencji jest czas jej trwania, czyli trzeba w umowie określić, jak długo ta druga osoba będzie mogła korzystać z utworu. I możemy to zrobić na dwa sposoby. Możemy wskazać, że będzie to na czas określony, na przykład przez rok, dwa lata, trzy lata, yy, albo możemy wskazać, że licencja jest udzielona na czas nieokreślony i wtedy, żeby zakończyć taką licencję, trzeba będzie ją wypowiedzieć. I teraz znowu mamy dwie opcje. Jedna jest taka, żeby pozostawić termin wypowiedzenia, który jest w ustawie o prawie autorskim, natomiast ten termin jest bardzo długi, bo on jest sformułowany tak, że licencja wygasa, jeżeli wypowiemy ją na rok naprzód i wygasa na koniec roku kalendarzowego. Czyli jeżeli ja bym ją, licencję na przykład wypowiedziała w styczniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, to ona dopiero wygaśnie na koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Tak? Więc jakby ten termin jest dosyć długi. Ale możemy w umowie wskazać inny termin wypowiedzenia umowy licencyjnej, no i na przykład wskazać, że umowa jest wypowiedziana z zachowaniem, nie wiem, trzymiesięcznego terminu wypowiedzenia. I to jest drugi moment, drugi sposób na określenie czasu trwania licencji. Kwestia czasu trwania licencji niestety jest troszkę skomplikowana, bo oprócz tych dwóch kwestii, czy czas określony, czy nie, mamy jeszcze przepisy ustawowe, które to nieco komplikują. Bo mówią, że jeżeli umowa jest zawarta na czas określony, ale dłuższy niż pięć lat, to po tych pięciu latach ta umowa przekształca się samoistnie w umowie na czas, umowę na czas nieokreślony. Czyli na przykład jak zawrzemy umowę na dziesięć lat, to po pięciu latach autor, czy artysta wykonawca, czy uprawniony z tytułu praw może ją wypowiedzieć. I jeszcze jedna kwestia związana z czasem trwania licencji jest taka, że jeżeli strony nie określą, ile trwa licencja, to z pomocą przychodzi nam ustawa o prawie autorskim, która mówi, że jeżeli strony nie postanowiły inaczej, licencja jest udzielona na pięć lat. Więc wtedy po prostu licencja po pięciu latach wygasa. Bardzo ważnym momentem w umowie jest też określenie chwili, której udzielamy licencji. Tak? Bo to może być chwila zawarcia umowy, ale to może być też chwila dostarczenia utworu albo chwila zapłaty wynagrodzenia. O tym jeszcze powiem za chwilkę, bo ten temat jest ważny z punktu widzenia i umowy licencyjnej, i umowy przeniesienia praw. Ale już jak tworzymy taką checklistę, to kolejnym punktem jest moment udzielenia licencji. I ostatnia kwestia, czyli wynagrodzenie. Trzeba pamiętać, że zgodnie z ustawą o prawie autorskim uprawnionemu należy się wynagrodzenie za każde pole eksploatacji. Czyli jeżeli nie wskażemy w umowie, że wynagrodzenie obejmuje udzielenie licencji na wszystkich polach eksploatacji wskazanych w umowie, to potem może powstać wątpliwość, czy wynagrodzenie objęło pełen zakres udzielenia licencji, czy nie. Szczególnie jest to częste w przypadku umów o dzieło, czyli jakby jest jedno wynagrodzenie, które po prostu jest określone jako wynagrodzenie za wykonanie umowy, no i nie wiadomo, czy ono obejmuje udzielenie licencji, czy nie. I jeżeli nie wskażemy tego, no to autor może przyjść i powiedzieć, że on za udzielenie licencji to poprosi dodatkowe wynagrodzenie, więc warto też sprawdzić ten punkt w umowie. Przejdźmy teraz do umowy przeniesienia praw. Umowa ta skutkuje tym, że przenosimy prawa, czyli jakby no, tracimy je w jakiś sposób na rzecz nabywcy praw, czyli jakby w naszym majątku, jakbyśmy określili prawa majątkowe jako pewien plus, ten plus przechodzi na, na rzecz drugiej strony, natomiast my otrzymujemy za to plus w postaci wynagrodzenia, ale jakby to prawo majątkowe przechodzi z naszego majątku do majątku innej osoby. Więc możemy powiedzieć, że zmienia się ten właściciel praw, uprawniony. I teraz ta druga osoba ma prawo udzielać licencji, ma prawo przenieść dalej te, te prawa, chyba że ograniczymy to w umowie, więc jakby wstępuje w nasze miejsce, jakby yy, dajemy jej uprawnienia, które mieliśmy my. I tak jak w przypadku licencji, umowa przeniesienia praw obejmuje tylko pole eksploatacji wyraźnie w niej wymienione. Więc to też jest bardzo ważne, żeby wymienić wszystkie pola eksploatacji, tak jak to było w przypadku umowy licencyjnej.
To, co jest też bardzo ważne, że samo przeniesienie praw nie powoduje, że nabywca praw, czyli ten jakby ta druga strona umowy, jest uprawniony do wykonywania praw zależnych. Czyli na przykład, jeżeli przeniesiemy prawa do piosenki, to samo to nie oznacza, że nabywca tych praw jest uprawniony do stworzenia remiksu i rozpowszechniania tego remiksu, jeżeli on jest twórczy. Potrzebuje dodatkowo uzyskać zgodę w zakresie praw zależnych, czyli w umowie, jeżeli na przykład y, sprawdza ją autor, to musi sprawdzić, bo czytam w punkcie paragraf piętnaście ustęp trzy punkt H ze znaczkiem jeden, nie ma przypadkiem, że twórca przenosi też prawo do wykonywania praw zależnych, co oznacza, że właśnie nabywca może tworzyć opracowania i je rozpowszechniać. Natomiast jeżeli jesteśmy po drugiej stronie, czyli chcemy nabyć prawa i chcemy mieć prawo je zmieniać, no na przykład w branży artystycznej mogą to być y, umowy z grafikami, czyli zamawiamy logo, no i chcielibyśmy może w przyszłości móc je zmienić, zrobić sobie jakieś y, nowe logo w oparciu o to logo. No to dobrze w umowie z grafikiem przypilnować, żebyśmy też wraz z prawami do logo, z prawami autorskimi nabyli prawa do wykonywania praw zależnych do tego logo. I to też jest bardzo ważne, bo samo przeniesienie praw nie daje takiego efektu. Przejdźmy zatem do checklisty związanej z umową przeniesienia praw. Czyli znowu strony umowy, kto jest zbywcą, kto nabywcą, tak, żeby było wiadomo, pomiędzy kim ta umowa jest zawierana. zawierana. Po drugie, co jest przedmiotem przeniesienia. Konkretnie y, trzeba to określić, żeby ta czynność była skuteczna. I proszę mi wierzyć, zdarzyło mi się jako chórzystce dostać umowę, w której przenosiłam prawa autorskie, więc jakby naprawdę warto to skontrolować. Kolejnym punktem jest sprawdzenie, jak został określony moment przeniesienia praw. Czyli znowu, czy to jest chwilą podpisania umowy, dostarczenia utworu, czy zapłaty wynagrodzenia. To jest bardzo ważne, zależy z której strony jesteśmy, czy przenosimy prawa, czy nabywamy te prawa. No i tak samo jak przy umowie licencyjnej trzeba sprawdzić, czy wynagrodzenie, czy wskazujemy, że wynagrodzenie obejmuje też przeniesienie praw, żeby nie było takich kłopotów, o których mówiłam już przy okazji umowy licencyjnej. I teraz y, pytanie jest takie, czy umowę licencyjną albo umowę przeniesienia praw można zawrzeć poprzez wysłanie mailem dokumentów, albo w ogóle po prostu pisząc maila, albo umawiając się ustnie? Można, ale tylko umowę licencji niewyłącznej. Można po prostu się umówić ustnie, tylko potem może być problem z wykazaniem, jakie były pole eksploatacji i tak dalej, więc raczej nie doradzam tego rozwiązania. Ale też można po prostu to zrobić za pomocą wymiany e-maili albo wymiany takiego, takiego dokumentu w Wordzie, w P D F-ie. Tutaj nie ma wymogu jakiejś formy szczególnej. Natomiast jeżeli umowa ma być umową licencji wyłącznej, albo umową przeniesienia praw, tutaj musimy już zachować formę pisemną, czyli musi to być dokument podpisany przez obie strony, czyli musi się znaleźć na niej fizycznie odręczny podpis, no albo podpis elektroniczny, jeżeli ktoś dysponuje takim podpisem. Obiecywałam wcześniej, że chwilę poświęcimy na omówienie kwestii momentu przeniesienia praw albo momentu udzielenia licencji. Dlaczego jest to ważne? No bo ustawienie tego momentu może mieć duży wpływ na to, czy będziemy mogli skutecznie potem dochodzić swoich praw. Może nawet nie dochodzić swoich praw, ale wykonywać tą umowę. Ponieważ jeżeli jesteśmy autorem i ktoś zamawia u nas utwór, to ustawienie momentu przeniesienia praw na moment, kiedy jest zapłacone w całości wynagrodzenie, bardzo nam ułatwia sprawę jakby zachęcenia drugiej strony do zapłaty tego wynagrodzenia, ponieważ dopóki ona nie zapłaci, nie ma prawa korzystać z utworu. Więc jeżeli jesteśmy autorami, to warto zwrócić na to uwagę i wskazywać, że prawa przechodzą albo licencja jest udzielona dopiero z chwilą zapłaty wynagrodzenia. Natomiast jeżeli, jeżeli jesteśmy z drugiej strony, no to bardziej nam zależy, żeby już z momentem otrzymania tego utworu, dostarczenia go czy podpisania umowy, no już te prawa nabyć, tak, żeby kwestia przeniesienia tych praw czy licencji była już faktem. No i wtedy moment przeniesienia warto ustalić gdzie indziej, czyli na przykład z chwilą dostarczenia utworu albo z chwilą podpisania umowy, jeżeli utwór już w tej chwili istnieje. Jeżeli nie określimy momentu przeniesienia praw, to znowu z pomocą przychodzi nam ustawa, która stanowi, że umowa zobowiązująca do przeniesienia autorskich praw majątkowych przenosi na nabywcę z chwilą przyjęcia utworu prawo do wyłącznego korzystania z utworu na określonym w umowie polu eksploatacji, chyba że postanowiono w niej inaczej. Czyli jakby nie mamy postanowień i jest to zobowiązanie do przeniesienia praw z chwilą przyjęcia, czyli takiej akceptacji utworu, prawa te przechodzą na nabywcę. Jak widać, te umowy są dosyć elastyczne. Można wskazać terytorium, można wskazać czas trwania licencji, można określić pole eksploatacji. Natomiast są takie postanowienia umowne, które, których nie można umieszczać w umowie ani umowy licencyjnej, ani umowie przeniesienia praw. One są nieważne z mocy prawa. I takim postanowieniem jest objęcie umową pól eksploatacji, które jeszcze nie istnieją. Czyli nie można umówić się, nie może w umowie było takiego postanowienia, że autor przenosi prawa na polach eksploatacji, które powstaną po podpisaniu umowy. Takie postanowienie jest po prostu nieważne z mocy prawa.
Drugie ograniczenie dotyczy y, takich zakazu zawierania takich umów na wyłączność, czyli że nie można y, umówić się, jeśli chodzi o przeniesienie praw, że przenoszone będą już prawa do wszystkich utworów, które powstaną w przyszłości, które autor stworzy w przyszłości. Więc jakby tak podpisanie takiej umowy na wyłączność już do końca jakby dni autora jest też niedozwolone. Natomiast nic nie stoi na przeszkodzie, żeby podpisać taką umowę na wyłączność na parę lat albo na określoną kategorię utworów, natomiast nie można jakby tak całościowo objąć dorobku przyszłego autora jedną umową. I na koniec taka już ostateczna checklista. Co sprawdzamy? Po pierwsze, jakie prawa są przedmiotem umowy? Po drugie, czy zostały wymienione pola eksploatacji? Po trzecie, jeżeli to jest umowa przeniesienia praw, czy jest mowa o prawach zależnych, no w zależności na, jakby na czym nam zależy. Po czwarte, czy umowa zawiera postanowienie o wynagrodzeniu za udzielenie licencji i wynagrodzeniu za przeniesienie praw? I piąta rzecz, czy umowa licencji wyłącznej i umowa przeniesienia praw są y, zawarte w formie pisemnej, czyli są podpisane, podpisane przez obie strony. I to jest taka już ostateczna checklista, co należy sprawdzić przed y, zawarciem umowy. No i teraz wydawałoby się, już wszystko wiemy, natomiast y, wszystko się zmienia w momencie, kiedy autor powierzy swoje prawa zarządzaniu Stowarzyszenia Autorów ZAiKS, bo wtedy autor jakby przenosi na ZAiKS prawo do zarządzania swoją twórczością. Czyli autor nie może sam udzielić licencji, autor absolutnie nie może udzielić licencji wyłącznej, ponieważ licencji udziela w jego imieniu ZAiKS. Na to się godzi w umowie, a ZAiKS ma przymus kontraktowania, czyli nie może komuś bez ważnej przyczyny odmówić udzielenia licencji. Więc jakby autor, który powierzył prawa ZAiKS-owi, nie podpisuje umów licencyjnych, z małymi wyjątkami, o których była mowa w poprzednich wideo. Kolejna rzecz jest taka, że w umowie powierzenia praw autor zobowiązuje się do tego, że nie będzie przenosił praw na podmiot, który również nie ma zawartej umowy z ZAiKS-em. Więc umownie autor ogranicza możliwość przenoszenia swoich praw. Jak to jest w praktyce, to jakby jest odrębny temat, natomiast trzeba być świadomym, że takie postanowienia, takie zobowiązania umowne istnieją. Regulacje ZAiKS-u dotyczą też sposobu podziału tantiem, które mogą być w sposób sztywny ustalony przez regulamin repartycji. I podpisując umowy z autorem, który powierzył prawa ZAiKS-owi, albo autor, który powierzył prawa ZAiKS-owi, musi też jakby zapoznać się z regulaminem repartycji i sprawdzić, czy przypadkiem nie ma tam postanowień, które ograniczają swobodę kontraktową, czyli ograniczają możliwości innego niż w tym regulaminie podziału tantiem.
Mam nadzieję, że po obejrzeniu tego odcinka jasne będzie, czym się różni umowa przeniesienia praw od umowy licencyjnej i na co zwrócić szczególną y, uwagę w tych umowach. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek serii Save the Music z prawem.